Dzień dobry, witam was, widzowie. Dużo osób prosiło mnie, żebym nagrał poradnik, jak grać UHC, jak grać lepiej i takie rzeczy, więc dam wam parę porad, jak po prostu być lepszym, co nie? Takie tipy. Ogólnie poradnik będzie miał tak jakby trzy etapy i w sumie zaczynając od razu już od pierwszego, to co ulepszyć, nie? W co iść i w co inwestować pieniędzy, jak zarabiać pieniążki. No to na początku, moim zdaniem, najlepiej kupić sobie początkowy kilof górniczka. I w zasadzie to tyle. Potem zbierać sobie na sharpnessy, książka ostrość. Następnie zaklinanie, ekonomiczny stół do zaklinania, ekonomiczne kowadło. No i potem cofamy się do górnictwa, kupujemy sobie sześciopaki i wraz z tymi dodatkowymi rzeczami, bo to jest fortuna na złoto fortuna, jest suma spoko. No i potem zbieramy na miecz szybkości. I w sumie to tyle. No i tak tyle hajsu na to pójdzie, że no. Dobra. Kolejna rzecz to oczywiście jak zarabiać pieniądze, monety, bo jednak bez rangi jest to bardzo trudne. Więc monety możemy zarobić za placement, jak kurna w Fortnite na arenach, za kile i za wygraną, chyba tyle. Więc no nie ma jakby stricte powiedziane, jak można szybciej zarabiać pieniądze, jednak jeżeli chcecie robić wygrane, to polecam, moi koledzy stosują takie rzeczy, trochę frajersko, ale jeżeli gracie wcześniej, tym więcej zero starów gra i łatwiej się zarabia pieniądze. Monety oczywiście. I w zasadzie tyle. No, bez rangi nie zarobicie szybciej. Kolejnym etapem mojego poradnika są to takie szybkie tipy, ciekawostki. Oj, wyszedłem z serwera. Takie rzeczy, które ja stosuję, żeby po prostu lepiej grać UHC, lepszy mieć start i takie rzeczy. Oczywiście, no to polecam sobie ustawić waypointa na 00, ponieważ na 00 zawsze jest najlepsza klepa. Polecam wychodzić jakby już parę sekund przed PvP i kierować się w kierunku 00, żeby wystakować się jak najbardziej. Musicie się nauczyć klinować, czyli tak wbijać się na trzeciego. No i w sumie to tyle. No nie wiem, co mogę wam powiedzieć jeszcze. A, jeżeli macie taką sytuację, że na przykład goni was przeciwnik, który jest od was lepszy, albo po prostu ma lepszą zbroję i takie rzeczy. Zawsze możecie się wkopać, tak jak tutaj przedstawiłem na filmiku, i zrobić mu obi trapa, czyli obsydian na głowę. Wystarczy wam lawa i woda. Każdy chyba wie, na czym to polega. I w sumie to jest jedyne wyjście, albo po prostu, żeby pokonać takiego lepszego przeciwnika.
Kolejną radą jest to, że jak widzicie kowala i jakby wejdziecie do niego i zobaczycie, że macie wystarczająco dużo żelaza, to polecam, bo dużo osób tak nie robi, skraftować sobie wiaderko, wziąć lawę i po prostu huntować ludzi, nie? Jakby szukać ich i zbierać główki, nie? Oczywiście, jeżeli chcecie zagrać spoko rundę UHC, najlepiej pod wina, to potrzebujecie cave'a. Cave'a pod diamenty, złoto i takie rzeczy. Więc jak będziecie się patrzyli w dół, klikniecie F3, to pod FPS-ami zobaczycie, że jest coś takiego jak C. No i im większe C, oczywiście musicie się patrzeć w dół, im większe C, to znaczy, że jest większe prawdopodobieństwo, że jest pod wami cave. Oczywiście im większe, to znaczy, że sam cave jest sam większy i jakość tego cave'a, co nie? I tak to działa. Trzecią jakby... Kurde, znowu się powtarzam. Trzecią rzecz, trzeci etap mojego poradnika polega na tym, jak nie dostać bana na Kokscrafcie. Jest to tak troszeczkę żartobliwie zrobione, ale cóż, jednak trochę prawdy jest w tym, jak czytałem wasze komentarze, bo w zasadzie wszystkie komentarze ja czytam, co wy mi wysyłacie, to jak nie dostać bana na Kokscrafcie. I w sumie to jest bardzo łatwo dostać bana, więc jeżeli nie dostaliście, to no, każdy musi przez to przejść, że tak powiem. Po pierwsze, jeżeli kogoś zabijecie, to jeżeli chcecie napisać L na czacie albo S i takie rzeczy, to musicie sprawdzić, czy nie jest on ani żadnym administratorem, modem, albo nie ma jakiejś wyższej rangi. Zaufajcie mi, jest to ważne, ponieważ miałem ziomków, którzy no, spotkali się z taką sytuacją, no i niestety. Druga rzecz. Nigdy się nie kłóćcie z modami na ich Discordzie. Nigdy się nie kłóćcie. Przedłużyli mi za to bana o jakieś 3 tygodnie, za to, że się kłóciłem sam. No i po trzecie, w sumie to nie wiem. Nie knokujcie się wędką i śnieżkami. I tyle. No i w sumie przewidziałem 3 etapy na ten poradnik i siema chyba do następnego odcinka, no nie wiem, co jeszcze mam powiedzieć. Możecie też własne porady napisać w komentarzach. To siema. Do kolejnego odcinka.